Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Radosław Rygielski, witam Was w kolejnym poniedziałku. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale, bądź dopiero co uczysz się, wprowadzasz w, te, w temat tradingu, to pamiętaj, że możesz otrzymać oczywiście bezpłatny kurs, który wprowadza cię od podstaw w ten świat tradingu. Jest to pierwszy link w opisie pod tym filmem. A teraz zapraszam Cię do tego nagrania. Kochani, ostatnio e, oczywiście wielu z Was korzystało z nagrań bezpłatnego kursu. Również jest on bardzo wysoko oceniany, więc pamiętajcie, linki są w opisie. I e, witam Was wszystkich oczywiście bardzo serdecznie po krótkiej przerwie. Kochani, ostatnio mieliśmy tutaj analizę jedenastego grudnia. Ta analiza rynkowa, tutaj jak widzicie, mówiła o dalszych możliwych wzrostach po wybiciu tendencji. Ten ruch wzrostowy jak najbardziej się odbył. Później to była analiza z piątku, następnie w poniedziałek była kolejna aktualizacja już w nagraniu na YouTube. Oczywiście zawsze podkreślam, jak i w tych nagraniach, tak jak i teraz, że nie są to rekomendacje inwestycyjne, tylko jest to właśnie moja osobista opinia, więc pamiętajcie, jeżeli podejmujecie jakiekolwiek decyzje, róbcie to bardzo bezpiecznie, z ograniczonym ryzykiem. Następnie w poniedziałek mówiliśmy tutaj, jak widzicie, o dalszych możliwych wzrostach ceny, ceny bitcoina przy dziewiętnastu tysiącach dwustu za jednego bitcoina. Jak widzicie, cena była wtedy dokładnie w tym miejscu, czyli dokładnie tutaj. I co się stało dalej? Dalej cena miała wzrosnąć. Tak, cena jak najbardziej wzrosła, czyli kolejna analiza z ostatniego poniedziałku zrealizowana. Później była seria czterech live'ów, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, tam też robiliśmy analizy. Cieszę się, że mogłem z Wami się po prostu wtedy dzielić wiedzą, też dziękuję za tak liczne uczestnictwo. A teraz, kochani, przejdziemy do aktualnej sytuacji. Jak wiecie, ostatnio tutaj cena bitcoina wzrosła aż do dwudziestu czterech tysięcy dwustu dolarów za jednego bitcoina i teraz możemy zauważyć ciekawą rzecz. Co jest tą ciekawą rzeczą? To, że jak możecie zwrócić uwagę, cena bitcoina w tym momencie wynosi dwadzieścia dwa tysiące osiemset. Tutaj wcześniej była duża wartość transakcji przy tych ruchach wzrostowych, co potworzyło tutaj bardzo istotne strefy dla największego kapitału, który bardzo często, gdy zostawi po sobie ślad, czyli pokaże dużą zmienność ceny, pokaże również swoimi dużymi transakcjami po prostu no, wartość transakcji, tak, co jest dla nas też dostępne jako dla klientów detalicznych, jeżeli chodzi o handel na rynkach, tworzą się bardzo ważne strefy. I teraz na rynku bitcoina powstała cała strefa wzrostowa, z której cena uważam, że może dalej tutaj kontynuować trend wzrostowy. Pierwszą tą strefą, nazwijmy ją strefą agresywną, jest strefa od dwudziestu jeden tysięcy dziewięciuset pięćdziesięciu do dwudziestu jeden tysięcy dwustu. Tutaj ta pierwsza strefa, gdzie do tego scenariusza wzrostowego jest tutaj stop loss przy dwadzieścia jeden tysięcy sto trzydzieści cztery. Drugi stop loss jest stop lossem już bezpiecznym przy dziewiętnaście tysięcy sześćset czterdzieści sześć, a kierunek ceny oczywiście jest nadal prowzrostowy, ale pamiętajcie, żeby zadbać o ograniczenie ryzyka i w tym momencie cena bitcoina uważam tutaj, że może tutaj, łącząc oczywiście od aktualnej ceny do tego poziomu całą tą strefę jako scenariusz agresywny i również tutaj ten, ten scenariusz bezpieczny z tą strefą, to uważam, że tutaj od tej strefy cena bitcoina może w najbliższych dniach próbować wrócić tutaj w okolice ostatniego szczytu dwadzieścia cztery dwieście. Zobaczymy, czy dadzą radę tutaj pokonać ten szczyt cenowy i czy następnie cena wzrośnie dalej do okolic dwadzieścia pięć tysięcy i dwadzieścia sześć. Więc w tym momencie tutaj na Bitcoin jest bardzo ważna strefa, strefa. Jest ona dosyć szeroka, ale taki po prostu jest rynek. Rynek nie jest to koncert życzeń. My tutaj musimy odczytywać elementy, które są dla nas widoczne, jeżeli chodzi o rozstawienie zleceń przez największy kapitał na tym rynku. Oczywiście musimy wiedzieć, w jaki sposób to zrobić i następnie to odczytać i po prostu cierpliwie poczekać. Więc z całej tej strefy tutaj, która jest aktualnie widoczna, cena Bitcoina uważam, że może w najbliższych dniach wzrastać tutaj na początku w okolicy ostatniego szczytu i zobaczymy, czy dalej ten trend będzie kontynuowany. Ostatnia analiza na wzrosty zrealizowana, poprzednia analiza, jak widzicie, też została zrealizowana, ale pamiętajcie, i tak zawsze musimy ustawić stop loss po to, żeby to ryzyko ograniczyć w razie, załóżmy, nierealizacji scenariusza, ponieważ pamiętajcie o tym, że strata nie jest niczym złym. Dlaczego? Hej, dlaczego tak jest? Dlatego, że to ty decydujesz, jaką wartość kapitału ustalisz i ustawisz następnie w po prostu oddzielnej pozycji, którą po prostu wchodzisz na rynek. To również omawiałem w ostatnim nagraniu pod tytułem Największy problem branży Forex, gdzie obserwowaliśmy moje rachunki, do których oczywiście macie podgląd na żywo. Tam też mówiłem o handlu bezpiecznym, o handlu agresywnym, o różnych skutecznościach i o różnych wynikach właśnie, opart-, które, o różnych wynikach, które są oparte właśnie na mm, stylach handlu, na przykład bezpieczny, agresywny, ale to już ten link będzie w opisie. Mam do Was, kochani, też pytanie. Dużo dzieje się wokół C D Projekt, wokół tej spółki z racji właśnie tego, że wydali grę Cyberpunk. Jak wiecie, świat gier bardzo mocno się rozwija, to również wpływa na akcje spółek, które je tworzą, a jak wiecie, Cyberpunk już miał, Cyberpunk, C D Projekt już miał kilka ciekawych przygód, załóżmy po wydaniu Wiedźmina trzy, też nie były to od razu najlepsze recenzje, tylko dopiero po, po tym jak spaczowali tą grę, gdy właśnie w, e, weszły poprawki do tego produktu, dopiero rozpoczął się mocny trend wzrostowy, gdy gra stała się następnie już światowym hitem. Więc napiszcie proszę, czy będziecie zainteresowani tym, abym prowadził analizy C D Projektu wraz, załóżmy, z analizami rynku Bitcoina. Wybaczcie za tą kilkudniową przerwę, ale musiałem odpocząć, byliśmy w górach, pewnie już to widzieliście na Instagramie, czy u Fila, czy u mnie, czy na naszych Facebookach, ale po prostu byliśmy troszeczkę odpocząć. Jak wiecie, regeneracja jest bardzo ważna i też pamiętajcie, nie da się handlować non-stop, cały czas trzeba robić sobie odpoczynki, jak w zwykłym zawodzie. Czekam, kochani, na wasze komentarze i co, słyszymy się jutro. Dzięki za tak dużą aktywność i pamiętajcie, zarządzajcie odpowiednim kapitałem, redukujmy to ryzyko i bierzmy swoje z rynku, żeby po prostu pamiętać cały czas o tym bezpieczeństwie i oczywiście wynagradzać siebie za tą pracę, żeby po prostu realizować zyski, chociażby częściowo w trakcie danego ruchu. Dlaczego? Bo to totalnie, totalnie odcią- odciąży naszą głowę podczas dokonywania jakichkolwiek transakcji. Pamiętajcie o linkach w opisie, pozdrawiam serdecznie i słyszymy się już jutro. Pozdrawiam Was, cześć!